Będziemy szli trochę może wbrew logice, bo zaczynamy od ostatniego punktu oporu, czyli od wieży katedralnej.
Okej. A potem?
Potem tak po obwodzie miasta może, tak, pójdziemy.
Mhm.
Mury obejrzymy. Rzut oka na Disterlof.
Co to jest?
A, co to jest? To jest to, gdzie teraz nie można dojść, bo schody donikąd są zamknięte. No, ten y, teren na wierzchołku, gdzie kiedyś była ładna pergola, resztka, to, to jest miejsce po fortyfikacji miejskiej. Skąd zaglądało się do miasta albo broniło się dostępu do miasta.
Czyli to, co młodzi biorą za miejsce dla, na, na czułe pocałunki, to było kiedyś, miało funkcję jak najbardziej obronną.
Tak służyło do podpatrywania. Głównie do podpatrywania.
Młodzież gotowa do notowania, tak?
Tak, to jest lekcja historii, jak najbardziej. Dzień dobry.
A, czyli to nie będzie takie chodzenie, tylko lekcja historii przy okazji.
Oczywiście. O, ale oczywiście to nie tylko, żeby się przejść, ale przede wszystkim, żeby coś o tej małej ojczyźnie się dowiedzieć.
Lepsza taka lekcja historii, czy siedzenie w ławkach? Bo można wyjść ze szkoły.
Przez most się przejść ładny, prawda?
Również pilnowania, pilnowano yy, wjazdu na, na most yy, i takie urządzenie, które od strony południa yy, również yy, służyło do ochrony mostu. W każdym mieście.
Gorzowianie znają swoje miasto?
Nie do końca. Nie wszystko wiedzą o historii.
Je... Często jest tak, że odkrywają coś, co, co, co mają od dawna pod nosem i zachwycają się dopiero, kiedy ktoś im powie, że to jest warte zachwytu.
No chyba tak, ale to chyba w każdym mieście są takie same problemy. Dzisiaj mamy również sporą ilość społeczeństwa, która nie przywiązuje do tego wagi. A przecież to tworzy klimat miasta. Tworzy jego tożsamość. <clears throat> Gorzów zawsze był inny od Konina, więc inaczej go trzeba traktować.